Witamy Państwa bardzo serdecznie na trasie programu 48 konkretów na 48 miesięcy nowej kadencji. Nieprzypadkowo znajdujemy się na terenie nowo oddanego parkingu należącego do Spółdzielni Mieszkaniowej Siarkowiec, gdyż kolejnym z punktów, który chcemy realizować w ciągu nowej kadencji 2014-2018, to zacieśnienie współpracy ze spółdzielniami mieszkaniowymi. Myślę, że to jest niezwykle istotny element realizacji polityki, świadomej polityki samorządu tarnobrzeskiego, gdyż jak wiemy, w bezpośrednim sąsiedztwie wielu nieruchomości należących do gminy Tarnobrzeg, do miasta Tarnobrzeg są własności spółdzielcze i stąd też wydaje się zasadne jeszcze mocniejsze zacieśnienie współpracy. Myślę, że ostatnie 4 lata bardzo mocno obfitowało w wiele interesujących przedsięwzięć, szczególnie realizowanych ze Spółdzielnią Mieszkaniową Siarkowiec, za co obecnemu tutaj prezesowi chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Mamy nadzieję, że w latach 2014-2018 uda się zrealizować wiele wspólnych przedsięwzięć i pomysłów, tym bardziej, że członkowie spółdzielni mieszkaniowych to również mieszkańcy naszego miasta. Bardzo proszę, panie prezesie.
Dziękuję. Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj przekazać mieszkańcom spółdzielni, mieszkańcom Tarnobrzega, bo to parking będzie otwarty, kolejny parking na 18 miejsc. Staraliśmy się o ten parking od kilku lat, jednak możliwości finansowe były nasze ograniczone, ale teraz obecnie przy wsparciu pana prezydenta chciałem właśnie tutaj podziękować za to wsparcie finansowe. Mogliśmy w tym roku jeszcze wybudować ten parking. Chciałem również podziękować radnemu panu Leszkowi Ogorzałkowi, który bardzo zaangażowany był w budowę tego parkingu. I tak jak pan prezydent powiedział, w najbliższych latach, jeśli ta współpraca będzie tak jak jeszcze lepsza, na pewno więcej tej infrastruktury w Tarnobrzegu wybudujemy, ponieważ tych parkingów potrzeba jak najwięcej. W ostatnich latach, 10, 11, jak pamiętam, Bardzo dobra współpraca cały czas była z miastem. Wybudowaliśmy razem przy współpracy miasta, przy współpracy Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej wiele właśnie takich miejsc parkingowych, po 50, po 100 miejsc nawet. Także jest to odczuwalna rzecz, z której korzystają mieszkańcy naszego miasta. Dlatego bardzo się cieszę tutaj z deklaracji pana prezydenta, że w następnych latach będziemy mogli wspólnie z spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnie z panem prezydentem, z Radą Miasta współpracować w tym zakresie i nie tylko. Dziękuję.
Szanowni Państwo, nieprzypadkowo również obok osoby pana prezesa Augustyna Turka, mojego zastępcy Łukasza Dybusa, przewodniczącego osiedla Serbinów, radnego Macieja Adamowicza i radnego Leszka Ogorzałka, jest również prezes Tarnobrzeskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego, nie tylko spółki miejskiej, która zajmuje się obszarami mieszkalnictwa, ale również zarządza wspólnotami i chcielibyśmy również w ramach zacieśnienia współpracy ze spółdzielniami mieszkaniowymi również znaleźć formułę, wypracować formułę współpracy przy rozwiązaniach, projektach infrastrukturalnych, które dotyczą również terenów wspólnot mieszkaniowych. Panie prezesie, bardzo proszę.
Wydaje mi, na chwilę obecną uważam, że współpraca pomiędzy spółdzielniami a Tarnobrzeskim Towarzystwem Budownictwa Społecznego jest bardzo owocna, ale z perspektywy czasu powinniśmy ją poszerzyć, ponieważ znajdujemy się, faktycznie graniczymy jako zasoby Tarnobrzeskiej TBS-u, graniczymy zarówno z Tarnobrzeską Spółdzielnią Mieszkaniową, jak również Spółdzielnią Mieszkaniową Siarkowiec. Ta współpraca układa się na dzień dzisiejszy, uważam, dobrze, co nie znaczy, że z perspektywy czasu należałoby poszerzyć zakres naszej wspólnego działania przy współpracy z prezydentem miasta.
Szanowni Państwo, zatem 13. konkret programu 48 na 48. Zacieśnienie współpracy ze spółdzielniami mieszkaniowymi.